Cześć wszystkim, tutaj Alexxis Ola i zapraszam Was na stare, dobre night routine. Także pokażę Wam dzisiaj, jak wygląda moja wieczorna chwila dla siebie, wieczorna chwila relaksu i będzie też małe info odnośnie Black Friday, więc koniecznie oglądajcie do końca. Przy okazji możecie teraz zobaczyć, jak upinam swoje włosy klamrą, bo ostatnio jest o to dużo pytań na Insta. W związku z tym też od razu powiem Wam, skąd jest klamra, ze Stradivariusa. A teraz możemy przejść już prosto do pielęgnacji. Pierwszym krokiem jest u mnie obowiązkowo dwuetapowe oczyszczanie, także sięgam po olejek do demakijażu i rozgrzewając go w dłoniach masuję nim cały obszar, gdzie przez cały dzień gościł na mojej skórze makijaż. Delikatnie też rozpuszczam te trwalsze produkty jak tusz do rzęs czy eyeliner i dzięki tej metodzie demakijażu żadna rzęska mi tutaj nie wypada, bo wszystko jest bardzo, bardzo delikatne. Resztki domywam wacikiem wielorazowego użytku i wodą. Skupiam się teraz na oczach i brzegach mojego malowanego obszaru, czyli na szyi, linii uszu, linii włosów, czyli tam, gdzie najczęściej pozostają jakieś produkty. Jeżeli jeszcze coś tam zostaje na tym waciku, to posiłkuję się też płynem micelarnym. Drugi etap oczyszczania natomiast to nawilżający żel myjący, za pomocą którego dokładnie oczyszczam skórę. Osuszam twarz małym, białym ręczniczkiem, który codziennie zmieniam i jedynie go przykładam, a nie pocieram, by nie podrażniać skóry. I zobaczcie, moja twarz zdała test białego ręczniczka, co oznacza, że makijaż został dobrze zmyty, a cera poprawnie oczyszczona. Woda termalna koi moją skórę po tym całym czyszczeniu, a my możemy przejść do tej bardziej relaksującej części. Na czas kąpieli nakładam na twarz maseczkę odżywczo-nawilżającą marki Kiehl's. Seria produktów z awokado jest jedną z najbardziej kultowych wśród asortymentu Kiehl'sa i absolutnie się temu nie dziwię, bo słuchajcie, to jak ona uspokaja moją skórę jest po prostu nie do opisania. Konsystencja przypomina prawdziwe guacamole, w końcu to maseczka z awokado i ona pod wpływem naszego ciepła przeradza się właśnie w maseczkę. Tak jak widzicie, moja cera jest na etapie regeneracji po długiej walce z trądzikiem i nie mam już aktywnych niedoskonałości, a jedynie jakieś strupki, przebarwienia, więc nawilżanie i odżywianie to teraz dla mnie priorytet, a ta maska właśnie sprawia, że wszystkie moje suche skórki znikają.
W ogóle nie wiem, czy wiecie, ale marka Kiehl's ma już 170 lat, a wszystko zaczęło się w dzielnicy East Village w Nowym Jorku od, uwaga, rodzinnej apteki. I od samego początku hasłem przewodnim marki, i w sumie tak jest do dziś, było Try before you buy, czyli chodzi o przemyślane i świadome zakupy, co jest niezwykle ważne, zwłaszcza teraz, podczas Black Friday. Dlatego przed zakupem czegokolwiek w sklepach Kiehl'sa możecie otrzymać darmowe próbki produktów, a chyba nie ma lepszej okazji na rozejrzenie się już za prezentami świątecznymi niż właśnie teraz. W międzyczasie ja wskakuję do wanny na 15-20 minut relaksu, a wracając do tematu Black Friday, to od 26 do 28 listopada cały asortyment marki Kiehl's będzie przeceniony o 25%, zarówno stacjonarnie, jak i online, a kod, który znajdziecie w opisie, dodatkowo da Wam mini produkty i kosmetyczkę w prezencie. Po kąpieli czas na serum. Tego, które pokazuję Wam teraz, używam zazwyczaj rano, ale bardzo chciałam Wam je właśnie pokazać, bo jest ciekawe przez zawartość oleju z nasion konopi. Także nie radzę Wam go zabierać ze sobą nigdzie w podróż, bo może Wam przysporzyć problemów, ale w domu jak najbardziej. Pięknie redukuje on zaczerwienienia, relaksuje skórę i mimo swojej oleistej formuły jest wspaniały dla cer problematycznych, takich jak właśnie moja, i zauważyłam, że przy regularnym stosowaniu moje przebarwienia dzięki niemu bledną. A ja dziś sięgam po produkt typowo do stosowania na noc, czyli serum Midnight Recovery. I to jest, słuchajcie, jeden z tych produktów, gdzie po pierwszym użyciu, a właściwie już po pierwszej nocy widać efekty. Jest to na przykład ujędrnienie czy wygładzenie. No po prostu, jeżeli mam jakoś opisać Wam ten produkt dwoma słowami, to to będzie magia w butelce. Daję mojemu serum chwilę na wchłonięcie, myję w tym czasie zęby i przechodzę do kremu pod oczy, również z tej serii z awokado. Słuchajcie, ten krem jest absolutnie inny niż wszystkie, które kiedykolwiek mieliście. Ma bardzo dużą w ogóle pojemność, jak normalny krem do twarzy i też taką konsystencję, której nie ma żaden inny krem pod oczy, bo jest gęsty i bardzo, bardzo treściwy i właśnie rano budząc się nadal czuję, że moja skóra ma ten nawilżający film i jest chroniona. I nie mam pojęcia, ile zajmie mi zużycie tego całego słoiczka, ale już wiem, że sięgnę po kolejny. Jeżeli miałabym Wam polecić tylko jeden produkt z Kiehl'sa, to będzie to właśnie ten krem. Tak zwany life changer. Chociaż ma też dobrą konkurencję i jest to nocna nawilżająca maska. Nieraz opowiadałam Wam już, że u mnie kremy na noc nie istnieją. Są właśnie maski i to masek na noc używam, bo budząc się rano ja po prostu muszę czuć nadal ten produkt, to nawilżenie, tą ochronę i ta maska właśnie taka jest. Wielkie opakowanie i bardzo, ale to bardzo wydajny kosmetyk. Na zimę, do cery suchej, a właściwie do każdego rodzaju cery. No po prostu wspaniały produkt.
Pielęgnację twarzy zakończam nawilżeniem ust. Kremuję też ciało i dłonie, dzięki czemu utrzymuję opaleniznę i dbam przy okazji też o tatuaże. A wisienką na torcie jest olejowanie włosów, bez którego ja nie idę spać. Na skórę głowy nakładam wcierkę, która wspomaga wzrost, a całą długość włosów pokrywam olejem. I tak przygotowana do snu mogę usiąść już na kanapie w salonie, obejrzeć coś, poczytać, wypić herbatę, aż oczy zaczną mi się kleić i stwierdzę, że to pora na sen. Mam nadzieję, że ten film Wam się spodobał, poznaliście troszeczkę moich ulubionych produktów, może się też troszeczkę zrelaksowaliście razem ze mną i spędziliście miło te kilka chwil. Jeżeli tak, to zostawcie proszę kciuka w górę, komentarz i subskrypcję, a ja usłyszę się z Wami ponownie już niebawem. Dobranoc!